Czy Han od... To na zwolnionym tempie wygląda jeszcze lepiej. I jest kawusia w kubku z Gwiezdnymi Wojnami. Jest laga, którą rozwaliłem monitor. Jaki to jest durny. A więc to może oznaczać tylko jedno.
O bogowie! Walka!
Kurde, muszę uważnie tym machać, bo znowu sobie, kurde, kolejny monitor rozwalę. W głosowaniu z kim mają się zmierzyć Gwiezdne Wojny w kolejnym odcinku wygrały memy o grach.
Pokaż mi swoje towary.
Szczerze, kurde, trochę szkoda, że nie wygrały a Fantastyka, bo w sumie teraz była premiera Duny, byłyby dobre memiki o tym. Nawet widzieliśmy coś na drugim kanale, na recenzji Duny. Ale jakbym miał podsumować... <laughs> O, jeszcze lepsze! To jest jeszcze lepsze! Jakbym mógł podsumować drugą część bez spoilerów, to w sumie bym to pokazał.
Good.
No, więc nawet wy podłapaliście. Zapomniany Paul kontra Anakin. Nie, nie, nie. To jest prawdziwa debata. <laughs> Jabba. <laughs> Ło, co? Drugi sezon polskiego serialu? No to propsik. No ale dzisiaj Gwiezdne Wojny kontra gry Wojny znaczy filmów, bo kurwa dziady podpieprzyli nasz pomysł z WDR-em.
Pokaż mi swoje towary.
Chodzi mi o te wszystkie kurde przeróbki reklam z piwerkiem w Gwiezdnych Wojnach. Podpieprzyli dziady nasz pomysł.
A więc to zdrada.
Aż bym w ryj dać mógł dać, ale nie będę wymachiwał póki co naszą mistyczną lagą mocy, bo <laughs> minus jeden monitor póki co mi starczy.
Bo wridać mogę dać.
No dobra, jeszcze jeden memik z Duny. 10 na 10. Ale w sumie, pod ostatnimi memami napisałeś dobry komentarz, że może ta pułapka piaskowa to tak wnerwiła Vadera, a wiecie, że Sithowie polegają na złości i dlatego on ich kurła tak rozwalił w Łotrze 1. A czy wy podłapaliście kurde piwereczko na Discordzie gwiezdnowojenne? Oczywiście, że tak, jak ja mogłem was wątpić?
It's over, Anakin! I have the cerveza cristal! You underestimate my power!
Nie mówcie, że mu piwem uwali...
Cerveza cristal!
Czy to jest... Wiecie, jak są te memy dobre zakończenie? Czy to jest jakieś ukryte dobre zakończenie? I żyli długo na high grandzie, kurde, 10 na 10. Co to jest? Boże, Władca Pierścieni też się doczekał?
Is it secret? Is it safe?
No nie, no ja pierdzielę! Jaki oni mają darmową reklamę! I co, Boromir podpieprzy? Kurde, nachrzanił się i się wywalił.
Cerveza Cristal. Cerveza.
Ja nie wiem, czy to kurde jakiś pomysł 300 IQ, ale oni mają taką darmową reklamę teraz. Wiecie, my mamy swoje Biedronko, Lidlo, Imperator Dino Wojny i wiecie, jakoś nie chce mi się wierzyć, że totalnie nie klepiesz teraz za kulisami po plecach, nie jest to jedna wielka kampania marketingowa. A tutaj kurde napoje niskowyskokowe, to jeszcze kurde naszym WDR-em się promują. A co giereczki mają do powiedzenia? Nie ma tak kurde gry kontra Gwiezdne Wojny, nie dość, że nie mamy tylko filmy, to nawet jeszcze z gier nic nie widzieliśmy.
Nazywam się Diego.
Stworzyliśmy magiczną barierę. Teraz musimy ją wypróbować, więc...
Do mnie należy dba.
Zamknij się, mam to w Chcę tylko wiedzieć, gdzie jest czerwona latarnia.
Stary obóz.
Dzięki, trzymaj się. Cholera. Wyrolował mnie. Muszę się stąd wynosić.
Czy to jest fabuła tego remake'a, która ma wyjść? O kurde, to dobra gierka się zapowiada.
Potrzebujemy
Almanach wydzieliny.
kamienia ogniskującego.
Masz. Teraz mam nadzieję, że będę mógł pójść.
Jak to Igo Meza rozwala?
Dzieliny.
Kamienia.
Kurwa, mnie zależy na wydostaniu się z tej kolonii. Tutaj nie ma czerwonej latarni.
Rozumiem, mój synu. Jeśli
Satura swój chłop.
uda ci się odnaleźć kamienie ogniskujące Xardasa, wkrótce będziemy znów na wolności.
Czerwona latarnia, czerwona latarnia, czerwona latarnia.
Detonacja wielkiej
O co chodzi? Ja wiem, że to wyciekło z tego remake'u Gothica, ale ta czerwona latarnia to będzie musiał być jakiś potężny artefakt, skoro bezimienny tak go szuka.
góry nie jest żadnym rozwiązaniem.
Co?
Udaj się do podziemnej świątyni. Tam znajdziesz...
Skąd oni mają takiego to dobre gothicowe kurła?
Magiczna bariera runęła. Nareszcie więźniowie pójdą się odlać bez pozwolenia.
Po co jakiś śniący? Wojny między obozami. Czerwona latarnia i żeby się odlać. To jest dopiero motyw, kurde.
Nie żyje.
Żyje, powrócił. A teraz Peter!
Czekajcie, czekajcie, ja to muszę zrobić. O! Nie żyje. I powrócił. Ach, mam nadzieję, że nie będę musiał często puszczać już w przyszłości.
Jeden człowiek odmienił losy wielu setek.
Ale zapłacił za to wysoką cenę.
Tego gotikowego tekstu.
Dawaj kur... Oko i nosa. Idzie stado smoków.
Gówno mnie to.
Dawaj kur... Oko i nosa.
Udaj się do klasztoru. Podła gnida! Pyrokar zapro...
Kurde. Ja wiem, że teraz AI jest na topie, ale jak mi się takie dobre sklejki podobają. Kurczę.
Spokojnie. Naprawimy oko i nosa.
Jest. Miałem szczęście.
Naprawimy, gdy tylko odnajdziesz zaginionych ludzi.
Ale idzie stado smoków.
Idź, mój synu.
Dobra, odnajdę ich.
<laughs> Jak smoka. Pani Grażynka i babcia Palpatina zaginęła. O ja pier... Ten remake Gothica zapowiada się zajebiście.
Co mi zrobisz?
Zapier... Co się właściwie stało?
Przejąłem całą jego moc.
Xardas, oddawaj mojego expa.
Jeszcze się spotkamy.
Największa zdrada, jaką można zrobić w świecie gamerskim. Zawalić komuś expa i luta.
Nareszcie cię znalazłem. Musiałem przezwyciężyć setki przeszkód, by ujrzeć twoją paskudną dupę.
Jesteś.
Masz wyjątkowo paskudną mordę, nawet jak na starego gnijącego.
Ja wiem, że on to zrobi specjalnie, ale kurde, patrzcie na ten mem, jak oni memicznie stoją. Oj, to są uroki starych gier. Chociaż w sumie w Starfieldzie to tak samo wyglądają dialogi.
Otworzyłem portal do czerwonej latarni i opuściłem ten świat.
Hehe, poszło zgodnie z planem.
Co tam czeka, to już inna historia. Wiadomo tylko jedno, wszystko będzie w porządku.
Ale będzie fajnie!
O, myślałem, że będzie mi dobre zakończenie, a to cały... Xardas, ten mały zdrajco! Aż pierdzielne. Całość będziecie mieć w opisie, a ja aż pierdzielne lajka. Jaka dobra kurwa przeróbeczka. Widzę, że też to podłapaliście, a nie wiem, czy od tego się wszystko nie zaczęło.
I was once a Jedi Knight, the same as your father.
I wish I'd known him.
He was the best star pilot in the galaxy. And he was a good friend. And he was a good friend. Which reminds me, I have something here for you.
Cerveza Cristal!
To jest tak dobrym nawiązaniem tego poprzedniego memika. Mówię wam, to jest to dobre ukryte zakończenie. Dlaczego jem kanapeczkę podczas nagrywania? Bo mogę. <laughs> Nie masz tej władzy.
Baldur's Gate 3 w pigułce?
Cholera, potrzebuję innej.
Dobra, mam potwierdzenie, to jest Baldur's Gate 3 w pigułce. Baldur's Gate 3 w pigułeczce, a jebniemy lajka, co kurde nie. Kurde, gość wrzucił od niedawno film o Baldurze. Że ta gra, wiecie co, jak teraz Palworldowi mocno spadła, nie wiem, czy ta gra się utrzyma, czy nie, ale Baldur's Gate, żeby animacje tak wysoko się trzymały, kurde, tyle po premierze? To kurde, kudosik za to. Nie, ton, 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 ton. Jak mogliście mu to zrobić? Czy Han od... <coughs> Ja mówię wam, to jest jakieś sekretne zakończenie Gwiezdnych Wojen, o których my nie wiemy. George'u! Panie George'u, pan się wypowie, co pan sądzi o ten temat?
Subskrybować kanał, bo inaczej powiem, że sequele to kanon.
A powiem wam jeszcze jedną rzecz. Zaraz zrobimy, że to będzie jeszcze lepsze.
Impossible.
Czy teraz ta reklama nie jest idealna?
No i pan jesteś nierób, pijak i pasożyt.
No, a pan jesteś menda, świnia i złodziej.
Macie tutaj mocnego fula i się pogodźcie. O nie.
Jesteśmy zgubieni.
To kakaowy szatan. Powiedzmy, że mam bardzo specyficzne gotikowe przeróbki.
To ja wysłałem go do walki ze śniącym. To ja sprowadzę go teraz z powrotem.
O, widzę, że niedawno mu pykło 10 subów, to graty. Wiecie co? Ja wiem, że tutaj komentarze są hehe, haha, ale... Ciekawe, ile z nich jest na poważnie. I YouTube, błagam, nie rób mi za ten film 18+. Już mi wystarczy, kurde, że mi dałeś strajka na drugim kanale. Nie wiesz, że to zrobimy, ale zobaczymy parodię. Rey. Kto?
Why are we still here?
Who are you?
I'm Rey.
Rey who?
Memy z Rey w 2024 roku. Osiema.
Hello there.
Rey Skywalker.
Just to suffer.
Dobra. Zróbmy to. Rey mocny full.
Rey Skywalker.
Jej.
What? Why'd she say that?
What do you mean?
She just buried our lightsabers in the sand and then called herself by our name. <laughs>
What did you expect her to say?
Well, I thought she was going to say Palpatine, because
Oczywiście, że tak.
She is.
Dziękuję, dobranoc. Dam lajka, ale takie ło. Trochę się dialog dłużył. Nie wiem, czy to przez to, że po prostu ten mem już ma swoje lata, tak trochę film się dłużył. Ale czy to w końcu znaczy, że ten durny mem o Rey Skywalker jest martwy? W końcu! No to w takim razie plus. A co to jest? Geralt w świecie Gothica? Nie wchodź tam, Geralt, to portale, portale są złe. O kurde, prosty zabieg, ale jaki skuteczny.
Co to za robota? O, no dobrze.
O kurde, Neka będzie szukał.
Zaczekaj. Jestem tu nowy. Masz dla mnie robotę? O co?
O bogowie! Walka!
Połamię ci wszystkie kości.
Teraz tylko urżnąć łeb.
Lago go!
Spokój. Zajmiecie się tym razem.
Żartujesz sobie?
Ruszajcie w drogę. Schowaj broń!
Przepraszam, nie wiedziałem, co czynię.
Żartujesz sobie?
Ruszajcie w drogę.
Bezi. Kanoniczny, no kurde, no Cad Bane przy nim normalnie przy Bezim wymięka. Czy to jest model przeniesiony, kurde, do Gothica z Wiedźminka?
Zdeptana trawa. Odciski stóp, trochę krwi.
A nie, to jest kurde do Gmoda przeniesione.
Trop prowadzi do jaskini.
Poznaję to kurde po sposób, jakim oni biegają.
Straciłeś dużo krwi.
To nie moja krew, to kretoszczura. Zabiłem ich więcej, niż potrafię zliczyć.
Nie próbuj zostać bohaterem, dobrze?
W końcu.
A co to takiego? Zaczekaj. Cholera. Zaczekaj.
<laughs> To jest tak proste, tak głupie, tak zacne, że ja po prostu nie mogę.
Pokaż mi swoje towary.
O!
A co to takiego? Zaczekaj.
A ten początkowy jeszcze muszę zobaczyć. To jest tak głupie, tak piękne. To na zwolnionym tempie wygląda jeszcze lepiej.
Nienawidzę
O, zaraza. Aż pierdzielne, kurde, w lajka. Proszę, nawet jest Vernon Roche za Temerię w Tekkenie 7. Dlaczego nie? Pierwszy chip. Neuralink zaimplantowany w mózgu człowieka. Od Elona Muska.
Good.
W końcu. Haha, to jest mój plan dominacji. Znaczy ja Elona Muska nie znam. Człowieka. Zobaczmy, jak jego plan działa. <laughs>
What is it? Organic chips built into our genetic code to make us do whatever someone wants.
Let's just get you some help first. Then we can review everything. It'll be okay, Fives. We'll sort this out.
You don't believe me!
Dobrze, że temu małemu Znaczy, smutna historia.
Zdrajcy zrobiliśmy.
Nie bójcie się chipów, one są dobre.
Wszystko
Znaczy, <clears throat> dobry film. Ha, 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 ha. Diego ma lepszą pozycję Gothic sklejanka. Czyżby to był crossover, o którym nigdy nie wiedzieliśmy, że takiego potrzebujemy?
Nazywam się Diego.
Pokaż mi swoje towary.
To koniec. Mam lepszą pozycję.
Nie doceniasz
mojej kuszy.
Pamiętacie tą piękną scenę, jak Obi powiedział:
To koniec. Mam lepszą pozycję.
Nie doceniasz
mojej kuszy.
Płakałem, jak widziałem to.
Nie próbuj.
Skąd masz te
kusze? Pocałuj mnie w dupę. Idiota.
Masz te
kusze. Pocałuj mnie w dupę.
Czekajcie, to Diego przegrał, mimo że miał lepszą herezję i kłamstwa. Dam lajka, ale napiszę herezję
i kłamstwa.
No. Dlaczego napisałem z drugiego konta? W sumie nie wiem. Które przeróbeczki były lepsze? Muszę głosować w ankiecie, w opisie, pisać w komentarzach. Zwycięstwa sobie na high grandzie, a przegranego walnę tą oto lagą mocy, którą nie będę oczywiście mocno wymachiwał, bo jeden zwalony monitor przez tą lagę mi starczy w tym roku. I tak wiem, że ogólnie miał być zaplanowany przegląd Discorda, bo wiecie, wola Boga, Gimper wbił na nasz kanał. Czy to oznacza weekend z Overwatchem? To w przyszłości. Tak samo wiem, że jest gruby film przez AI wykonany z Gwiezdnych Wojen, to też zostawimy sobie na weekendzik z cebulą, ale taka mini odskocznia. Dlaczego kurwa nie? W końcu podpieprzyli nam naszego Wudera.
Kto mu dał takie pozwolenie?
Dobrze mi się wiedzie, chyba że przez okno jebnę. Gdy Padmie mnie wkurwia, to lekko ją podduszam, a później i tak z Obi-Wanem ruszam, bo znowu głupi jodeł coś z klonami wymusza.